Działa.
Działa czy nie działa?
Legal, ó. Gostei desse da florzinha.
Ó, três, five euro. A gente tem five euro.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w mroźny poranek niedzielny. Jesteśmy dzisiaj na Flohmarku, Mauerpark, Berlin. Jest bardzo zimno, bo prawie minus dziesięć stopni. No ale zobaczymy, co tam w kartonówkach można y, znaleźć. Kochani, zostańcie z nami. Zapraszam nowych widzów do subskrypcji. Później idziemy na drugą stronę. Jest to jeden z największych, największych targów berlińskich. Zobaczymy, co uda nam się dzisiaj ciekawego znaleźć. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału. Zostawcie łapkę w górę, jak się podobało. No i co, nie? Tutaj trochę będzie pociągania nosem pewnie. Pozdrawiam i zapraszam na film. O, dobrze kochani, no to tak, startujemy, zobaczymy, cóż ciekawego dziś znajdziemy na tym dużym targu berlińskim. Mosiężny, piękny świecznik. Możecie oczywiście napisać w komentarzach, co wam się podobało. Eee, fajnie by było. No dobrze. Piękne. Co tu, cóż to takiego? Puzdro, stare bardzo. A pod spodem?
Już. Nie ma nic.
Nie ma nic, ale bardzo ładne.
A tu jest naklejka jakaś.
Nie, powiem szczerze, że jest jakaś naklejeczka.
W środku jest jakaś naklejka. Ferrero.
Ferrero Rocher? <laughs> No ciekawe. Dobrze, ale zimno.
Ładna, nie?
No bardzo ładne. Ja bym tu zapytał się pana o ten piękny mosiężny. I, i lecimy dalej. Jakieś kotwiczki małe. Mosiężne pewnie, no. Talerzyki z ptaszkami, motylami. Dobrze. Lecimy dalej, kochani. Zobaczymy. Dobrze. Zmierzamy tam. No dobrze. Jesteśmy tutaj przy kartonach. Lecimy, zobaczymy sobie tutaj, co tutaj znajdziemy. No tam z drugiej strony to bardzo duży zbiór jest takich właśnie rzeczy. Yy, wszystko wymieszane i tak dalej, nie? Tak, zobaczymy, co tutaj można znaleźć. No, w tych kartonach to tam czasami można znaleźć właśnie różne cuda, ale też dużo rzeczy jest po, pouszkadzanych niestety, nie? Taka lalka bez... masakra. <clears throat> Dobrze. <clears throat> Tak, tak.
Popatrz, jakie fajne jabłko. Fajnie wygląda, podobne do... nie?
Ładne.
Ale jest pęknięte przez pół, no niestety, tak więc. Dobrze, idziemy dalej. O, brudne. No dobra. Odłożymy. Tu jakieś lampy. No, bez kloszy. No, tak nie będę tutaj patrzył w każde dokładnie, bo widać powierzchownie, że tu na razie zbytnio coś nie ma. Nic ciekawego. W każdym razie pewnie coś przeoczyłem, jak zwykle. No, to się tak nie da czasami. Tyle rzeczy jak leży, to... Tyle rzeczy jak leży, to ciężko jest yy, wszystko zauważyć właśnie. No. No to ciekawe. Co to może być? Porcelan Centre. Aha. Kurczę. Powiem szczerze, no, no nagrywam w rękawiczce, bo no, rękę by urwało. Jest tak zimno, że po prostu, ale coś chcemy nagrać dla was i tak dalej, żeby było to, yy, żebyście sobie mogli zobaczyć, co tam można zimą kupić. No, w tym oto, na tym flohmarku. No, tu w sumie pierwszy raz jesteśmy na tym flohmarku w tym roku. No. Poobijane wszystko strasznie. Masakra. Dobrze, to co, przeskoczymy sobie na drugą stronę. Zobaczymy, co tutaj jest. O, tam widzę dużo cyny, może przejdźmy tu. Tutaj jakieś lampy. Wazony. Ten tutaj jest bardzo, nawet z naklejką, ale też jest ubity do góry, no tak więc. No nic, nic tu ten, nie? Kurczę, normalnie tam nawet na płocie, zobaczcie, ile tych ciuchów w ogóle. Kurtki, nie kurtki, no ktoś tam się przebiera, jasny gwint. No, tutaj fajne rzeczy z cyny. Coś by się tu wybrało może. Ale potężny, ale dziurawy. No. No dobrze, to co, przeskoczymy sobie tu i zobaczmy, co tutaj można sobie zobaczyć. Zobaczymy w tych kartonikach, nie?
Tutaj. A jeszcze do tego wiatr wieje. Oj nie, dziś pogoda jest po prostu taka, że... No, zima, przyszła fest zima. <clears throat> Tutaj coś ładnego na nóżkach. Aha, tak jest, niektórzy to w ogóle bez czapek, porozbierani. Dziwni ludzie. Nie wiem. W każdym razie zobaczymy, co tutaj dalej. <clears throat> O, kryształów też trochę. Wszystko jest tak wymieszane, jak widać, nie? Dobra, zobaczymy, co będzie na drugiej stronie tego flohmarku. Może coś na drugiej stronie się znajdzie. Yy, bo na drugiej stronie mają stanowiska takie mniejsze. Tu jest no jeden właściciel pewnie i ma bardzo dużo, nie? Tego wszystkiego. Dobrze, kochani, to co? Lecimy na drugą stronę. No, coś tutaj ładnego znaleźliśmy. No, ale zapytamy o cenę. W każdym razie sygnowanko do góry nogami, ojku. Ale peszek. Dobrze, piękny. Z tyłu też kwiatek, bardzo ładny. Karawka też ładna. No i to też przepiękne, powiem szczerze. To jest mega ładne. Ale te kolorowe kryształy są bardzo drogie. Ale zobaczymy, jaka tutaj cena będzie. W każdym razie. No dobra. O kurde, zobaczcie nawet ile tu butów jest. Mnóstwo. No to kochani, lecimy. Jesteśmy na tym bardzo dużym stoisku. Mnóstwo ludzi. Tam wejść w środek to będzie trochę ciężko. Ale dam radę chyba. Zobaczymy powolutku, co tutaj ciekawego jest. Dobra. No. Piękny żyrandol, nie? O, bardzo ładny. Ach, kurczę. Wszystko można tutaj, ale koło stare pewnie. No, z grubo nie sto lat pewnie będzie miało. Świeczniki. Słońce świeci, ale jest mega mróz. Wazon. Piękny wazon, nie? Kielichy. Proszę bardzo. Ładne kielichy. No ta to petarda. To też ładne.
Całe mnóstwo przedmiotów.
And then this side. Peter on side.
Idziemy dalej. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo tak słońce świeci, że trochę tu zasłaniam z cieniem, ale niestety, kochani, nie da się inaczej nakręcić tego. No jest tutaj, można dostać oczopląsu, nie? Ręka odpada, nie? Dosyć zimno. Co tam niesiesz? Ale piękny kałamarz, ja pierniczę.
Czekajcie, tego wam pokażę.
Mega, nie? Italia piszemy, włoski.
Czekaj. No nie ma nic.
Ale no. Tu jest, tu jest, jest na dole Italia, ale jest piękny, nie?
A jest. Italia.
No, ładny, ładny.
No. Kurczę, nie?
Tylko mosiężny, nie? Pamiętajmy o tej kostce jeszcze. Może gdzieś się dzisiaj uda coś. Tam nawet jesteś.
Esse.
Ah.
Patrz.
No tu to jest po prostu całe mnóstwo uchwytów do klamek, nie?
Super legal, velho.
Tak.
Ó, tem uns
Pendurador da
Ale jaki
Jakie?
tem uns
fajny.
cerâmica.
rosinha.
Sztuka za dwa euro. No to nawet fajne ceny.
Muito legal.
No.
Nie?
O, taką macie, patrzcie.
Esse aqui é
Ojej.
No ładne jest.
legal, não é?
Esse é legal.
Tak podtrzymam trochę kamerą, sobie można spojrzeć.
Bem legal.
Ładne są, nie?
Może wam się coś spodoba, jakieś
Vermelho, marrom.
Tak, na pewno na, za, za
klameczki.
Uma cor da Elisa,
tydzień.
É.
talvez.
Podejrzewam, że za tydzień tu przyjedziemy.
Może tu też przyjedziemy.
Będzie odwilż, to też będzie
Vermelho tava bonito.
O.
inaczej, będzie więcej sprzedawców.
Ah, talvez esse ou esse.
Esse aqui. Na entrada da nossa casa mesmo. Ah, é que a gente tem um estúdio, né? Onde que a
Całe
Chodź jeszcze tam
gente vai botar isso?
mnóstwo, nie?
idziemy.
Na sala.
No dobrze, o rany, tutaj dlatego jest. Ile tych notesów tutaj z kluczami, zobaczcie. To jakie fajne w ogóle.
Skórzane, bo skórą pachną.
No, skórzane. Cyk, dobrze, nie zamykam. Łapy mi tak zmarzły, że masakra w ogóle jakaś. Teraz tak, przeszliśmy tutaj na drugą stronę.
Oj, jakie ładne.
No, fajnie. dziesięć sztuk, piętnaście euro.
Patrz, jakie kobaltowe.
To się najbardziej opłaci kupić. <laughs> Ale fajnie, że mają tutaj, nie? Te ceny wystawione akurat, nie?
No.
No, możecie zobaczyć. dziesięć sztuk, piętnaście euro, czyli sztuka euro pięćdziesiąt. No to fajna cena chyba, nie? Porcelanowe to są, nie? Takie klameczki.
No, no.
Bardzo fajne.
Pajęczynkę.
A w sumie jakby ktoś tam widział, może sobie wybrać. Tylko ja bym poprosił yy,
Mas onde a gente vai pôr? É só
O wzór.
o wzór i tyle. Bo w przyszłym tygodniu też tu będziemy.
Ah, não precisa usar necessariamente como pendurador, não dá pra usar.
Oni będą tu na pewno też można. Tak więc ten, nie?
No. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, idziemy dalej, nie?
Não dá pra usar como coisa de parede? Dá.
No dobrze, teraz tak, lecimy na kolejnym stoisku jesteśmy. Widzimy tutaj przepiękny zegar. Nawet tarcza jest mosiężna. Ale czy ten zegar... Muszę tak stanąć, żebyście to widzieli jakoś. Dobra, w cieniu. Ale jest piękny ten zegar, tylko że... No tak, śrubki rdzewieją. Mechanizm. Kawał mosiądzu z kilogram. Ale teraz taki kluczyk zdobyć, nie? No właśnie, to jest to, nie? Też zapytam o cenę pana. Bo jest naprawdę bardzo ładny. Dobra. Lecimy dalej. Albo przeskoczymy sobie jeszcze tutaj na tą stronę. Co tutaj jest? Tak, żebym tu już nie musiał się wracać. Coś fajnego. Piękne. Wieszaki pewnie, nie? Ale ładne. Mhm. Trąbka, pompka jeszcze jest też. Maski. Masek nie będę wam tam pokazywał. Po co te maski? Patrzeć na to w ogóle. <laughs> No nie no. Trochę pokażę. Dobra, skoknę tu. Talerzyki. Kurczę. Proszę, jaki fajny widelec. Jasny gwint. Noże, widelce. No i to kto pamięta? Kto pamięta nasz młynek? Piękne też są te lampy. Bardzo ładne. Dobra, lecimy dalej, kochani. Idziemy dalej. A może ja przejdę sobie tędy? Pan tu nawet ma takie coś, co mu tu grzeje. Grzało? Chyba, grzało chyba. Piękne rzecz. Kogut. Kok, kok, kok. Ale te słonie. O, takiego słonika to nawet mieliśmy, ale te słonie piękne. Mosiężne słonie, nie? No niestety, ale... Oj, szulim. Tak jak mówię, bardzo drogie stoisko. Piękne rzeczy. Jedynie samemu przyjechać i samemu kupić, bo tak jak dla nas to mm, jest niestety za drogo.
Tak ładnie.
Co tam? No za chwilę jesteś.
Znalazłam, ale mają ten ceny straszne tutaj tak na...
Co mają? No, no dokładnie, nie? To są naprawdę bardzo wysokie ceny i, i tak jak mówię, jedynie samemu sobie przyjechać na taki targ i kupić dla siebie. Ale żeby tak, kurczę, coś fajnego w dobrej cenie dla was, kochani, no to coś tam by się gdzieś znalazło. Musielibyśmy tu naprawdę spędzić cały dzień do wieczora. No, flohmark jest do godziny osiemnastej, nie? Tutaj zobacz, ile scyny rzeczy, no pięknie.
Ludzie mają.
Na miniaturę pójdziemy na górę, wejdziemy, zrobimy fajny kosz. Piękny. <clears throat> Piękny scyny, sygnowany nawet. Też piękna rzecz, scyny. Nie wiem, kurczę. Idziemy tam dalej, zobaczymy, co tam jeszcze w kartonówkach słychać. Film może będzie długi, bo yy, mnóstwo jest. Mnóstwo stoisk i jeszcze na razie mamy siłę, żeby <laughs> chodzić w tym mrozie. <clears throat> No. Czemu to tak? Też coś ładnego, Wallendorfy kobaltowe, a zapytam też o cenę. No tam muszę przejść, bo niestety ludzie się pałętają pod nogami wszyscy i to nie jest tak, że po prostu tu tylko sami jesteśmy, bo mnóstwo ludzi jest. Proszę, tutaj też coś angielskiego. Niebieskie, ładne. O.
Proszę, Royal, ładny. O. <clears throat> Ale cuda. Piękne te delfiny. Kurde, no ładne rzeczy. No i tutaj teraz, kurczę. Kolorowo, pięknie. <clears throat> Piękne, pięknie. Kielichy. Piękne rzeczy. Ciąg dalszy. Ładne kule. O. Kurczę, no właśnie, co to jest? To też jest Bolesławiec. No, sto procent. Będzie Bolesławiec? Chyba tak. Bol pisze. Do cytryny wyciskania. No ciekawe. Wie viel kostet?
fünfzehn noch.
Auch fünfzehn?
Ja.
Aha, okej, okej. No dobra. Nie, das will ich nicht. Danke. Nie, nie chcę. Pan mi tutaj mówi piętnaście euro za to. Fajne, nie? Ale bez przesady. To nie dla mnie. <clears throat> Ale puzdro piękne.
İki lira versen ayağına.
O. Jeszcze pójdziemy. Tu się nie dostanę, bo tu stoją ludzie. Ale tu macie kielichów teraz, kurde, ogień. Tam z drugiej strony, no nie da rady tam dojść, zbyt dużo ludzi.
Tak.
Dobra, rozluźniło się, to może sobie tam dojdę. Piękne rzeczy, ale to nie na naszą kieszeń tutaj niestety. Dobra, idę w drugim kierunku, bo teraz zobaczymy sobie na ładne puzderka. Aha, ciekawe. O kurde, boch, ale ładne. <clears throat> Dalej boch, laleczek. Kolejna maselniczka. Bawaria będzie. <clears throat> Ładne. Piękne. Fajn. Ty, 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 dyk. Tak, to ja. Akcent polski? Nie, ale ładne. Znowu taki talerzyk. Tutaj jest coś ciekawego w ogóle, fajne to. No to chyba nie jest nasze polskie jajko. Cuda. Dobrze, lecimy z drugiej strony. Ale kufel z lisem. I lis. Piękny, piękny. <coughs> Dobrze, kochani, lecimy tu na wazony. Można sobie jakieś żarełko zjeść jeszcze, <clears throat> coś ciepłego. Sporo jest takich różnych stanowisk. Wazonów tutaj też dużo. <clears throat> Jest chyba Rosenthal, nie? No. Też pewnie bym mógł krzyczeć takie ceny, że kto by to w ogóle tu zamawiał. Nie no, są ludzie, co kupują, nie? Za takie pieniądze albo drożej w ogóle, nie wiem w jakim celu, ale w każdym razie no, świat jest pełny ludzi o różnych e, gustach, guścikach i tak dalej.
Dobra. Piękne rzeczy, naprawdę piękne przedmioty. Jak coś, to zapraszam do subskrypcji kanału. Łapka w górę, jak się podobało. I idziemy na kolejne stoisko, kochani. Dziadki do orzechów, proszę bardzo. Cała masa dziadków. Tamte dwa bez nosa. No ale stoją. <laughs> Dobrze, idziemy dalej. Harmonijki, no stare przedmioty piękne. Niektóre rzeczy naprawdę. <clears throat> Czy nawet te jajka, zobaczcie. Przedmiotów masa. <clears throat> No bo ten świecznik. O kurczę. Co tu się schowało? Powiedzcie, że to Bolesławiec. Jest, to jest Bolesławiec. Ciekawe, jaka cena tego w ogóle. Jeszcze chyba masło było w środku, bo kleiste. <laughs> Ładny, nie? Masło. No. No, tak więc ja tutaj zapytałem w ogóle to, jak chodzi o trio, to no nie do kupienia po dziesięć piętnaście euro za sztukę, tak. Ładne. Piękne sowy, też się zapytam. Aparaty, nie aparaty. La, la, la.